Z tej strony tutaj Gracjan, dzisiaj jestem na przycisk na moim kanale, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie pytajcie, dlaczego na górnym rogu mam napisy, bo po prostu tak. Wpisałem komendę. Ja i dzisiaj wam pokażę, jak można mieć sharpness 1000 w Minecrafcie, a będzie pokazało sharpness 1, bo tak się dzieje czasem. No, dzieje cały czas. To wpisuję komendę. No, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, pokażę ten sharpness 1000. Już teraz wpisujemy tutaj enchant i tak dalej, sharpness 1000, a dobra, sam nie wiem. Tutaj mam wpisane i to taki pyk. I tutaj też tak samo, tylko strength 1, 32, byle co. I potem sobie bierzecie miecz i mam sharpness 1. Zespawnuję smoka. To napiszemy summon Ender Dragon. I zabiliśmy od razu Ender Dragona. No i mamy level. Mogę nawet z łapką wszystko. No, mogę sprankować. Nic nie mam, bo już pisałem. Nawet się nie da elytry, ale da się mieć na kilofie, sharpness i tak dalej. To nie. Nie można zmienić. Jak i też ważniejsze, że było pisane sharpness 1000. Sharpness 1000. Pyk. I to zadaje. I to zostawiamy, bo inaczej to no po prostu to nie działa, jak to zniszczycie. I też wam pokażę te ustawienia. Idziecie na settings. Tutaj macie creative, default, easy. I tutaj friends. I tutaj idziemy. Activate chat. Keep inventory też trzeba tu włączyć.
No. To czyli tutaj trzeba to włączyć, show recording, ale jak nie włączysz, to nie będzie. I najdziemy activate chat i keep inventory, to czyli na pewno tak. No i dostaliśmy sharpness 1000, sharpness 1, no i tak, tak. No, nawet też możemy zrobić walkę z kolegą, ale to nie podamy. Potem to schowamy. I no, i to są dziwne bloki. To jest bamboo mosaic, okej, dziwne. Schody są tutaj, drzwi, door. Okej, dziwne. No i jak chcecie, to możecie zabudować bedrockiem. Ja zabuduję bedrockiem, żeby nikt nie zauważył, co tam jest. Ale no... Tak i tak i tak nie mogę sprankować kolegę, bo kurde, no tak. No po prostu będzie, jak to weźmie miecz, to on też będzie miał ten... Też można nether sword. I to ma 1 sekund, 0 sekund i cały czas to jest. No. No i po prostu to jest taki kombo. Możecie tak zrobić, ale będziecie mieć więcej napisów. No już mogę ci to pokazać, proszę. Tyle napisów już zrobiłem. Żeby to dostać. No i to cały czas to zostanie. Aż do końca życia. Sunę. No to jest z łapką, bo łapka też ma sharpness 1000 i nie pytajcie dlaczego, ok? Tak, sharpness 1000, netherite sword. Czy to fuck. No. Dziwne to jest, a jak chcesz, to może tak. Tak. I potem tak zrobisz i się nie aktywuje. A jak włączysz tak, to po prostu to staniesz. A jak to włączysz... Ja podzieliłem ci w skocie. No.
Always activate. Always activate. No, nawet kilof. Kilof się nie da. Mogę też dać fortunę. Dać? No okej, spróbujemy. Ja tego nie próbowałem, to sobie spróbuję. Nie sharpness, tylko F, O, fortunę, fortunę one. Nie sharpness, tylko fortune, fortunę też. Tutaj jest, że jest fortuna. Tutaj możemy. Ej, jak to działa, to mogę na wszystko. Zbroja. Tylko unbreaking trzeba. To dam tutaj fortunę. F, O, fortunę. Fortunę. Fortunę i fortunę. To jest chyba tam kilo. I się nie da. Nie się mieć fortune thousand. No po prostu nie, bo trzeba mieć inną komendę, to sobie wpisuję z powrotem ten sharpness 1000, bo chcę. No teraz nie ma, bo nie wpisałem sharpness 1000. No musisz wpisać w komendzie, bo inaczej to nie będziesz miał. Sharpness. Myśl, czekaj, ja zepsułem czas? Nie, nie zepsułem. Tutaj dam sharpness 1000. Sharpness. Tutaj sharpness.
Na hita pada. Ach, no nie działa niestety. Już, bo zmieniłem. To trzeba tak. To wpisujemy enchant and tak sharpness. No.
Koniec już.
No.
Nie, za chwilę już koniec.
No. Dziękuję za oglądanie, to było fajnie, fajnie, że oglądaliście. A ja kończę. Pa!